Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ghostwire Tokyo. Ja jestem Sołod i moi drodzy, kontynuujemy fabułę. Przepraszam za taką dłuższą przerwę w serii, ale... Ale tak czasami bywa po prostu.
ケケ、この子は私が抑える。
Keke.
今のうちよ。
凛子か？随分とヘマをしたな。
せめてここで取り返すわ。急いで。
Dobra. Gdzie by? Cyk. Hop. I hop. Co jest? Trochę jak w Incepcji, nie? Wszystko tak pokrzywione. Ale to jest...
この時を待ってたんだよ。
Oje! Co ja zrobiłem? A którym się... Nie. Muszę zobaczyć w sterowaniu. A. A.
Dobra. Git. W ogóle przepraszam za to, że tak dziwnie mówię, ale mam straszny katar, więc nie zdziwcie się, jak będę otwarty tak ryj przez większość czasu, bo po prostu nie mogę oddychać nosem.
あそこ。
リコ、俺はお前を許していないぞ。
私も許されるとは思っていないわ。でもまた 一 緒に戦うことはできるはずよ。
Wow, o, o,
ああ、そうかもな。
komiksy.
お前次第だぜ。
O, bardzo miło. Teraz, teraz wiecie, z czym mi się to kojarzy? <clears throat> Z grą Control. Kiciuch! Można cię pogłaskać? Oj ty. Tak będą wyglądać, słuchajcie, obrazy w przyszłości. Ultra trzy D. O.
なんだよあれは。
<laughs> No drogi z parasolów jeszcze nie miałem. O proszę. Hoppa. Ale to... Może ja do nieba idę? Może tak wygląda y, droga do nieba w Azji? Nie.
リコ、もう 少 しそいつを抑えておけ。
To nie wygląda jak niebo.
凛子さんは返してもらうぞ。
O, jaka... O, ty w dupę. Tak. Tak. Tak, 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 tak. Okej, git. Dobrze, za, za małego w dzieciństwie yy, w przedszkolu się rysowało te gwiazdy. <laughs>
外に出られた。
凛 子はいない。
Co tam rysujesz, pani pyta?
探すんだ。
O, taką gwiazdę. Ojej. Dobra, wyszliśmy. Troszkę taki Czarnobyl, co nie? Okej. Mapa. Co nam mówi mapa? Musimy się cofnąć. Co tam?
Kiciuch. Nie mam strzał, więc... Yy, więc potrzebuję kilku. Zad- a nie, on ma ukończone zadania. A, okej, dobra. Muzyka, strój, ale ja nie chcę. A, a, a to nie jest handlarz, że tak powiem. A, to, to dupa zbita. To nie. To nie. To, to w takim razie ja nie haciu.
さっき見た公園と 似てる。
Można tu sobie wejść?
おい、残留思念 が
Myślę, że tam można tak wejść sobie i tak zjechać sobie elegancko po tej zjeżdżalni. Ale jaka fajna zjeżdżalnia, bo tak stąd można sobie zjechać i stąd. Tutaj można tak pod nią sobie przejść. Tutaj też jest jakaś droga. Tu jest kolejna zjeżdżalnia. Tu, tu jeszcze jedna. Kurczę. O, i tu jeszcze ko- jakby kolejna. O kurka. Aż normalnie żałuję, że już jestem za duży na takie rzeczy. O, tu coś jest. Miau, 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 miau. <laughs> Gdzieś tam tutaj taka poważna sytuacja, nie?
リ ンクを切り離して逃げた。
Śledzimy, śledzimy co, co się stało, a tutaj gdzieś tam w tle y, y, kotek miauczy.
凛子。
I tu nagle ten kot. Miau!
よかった。無事のようだな。
はい。僕たちは大丈夫です。凛子さんの方は。
問題ないわ。
本当に問題ないのか？
目は覚めたよ。それに取り込まれたけど、ただでは戻ってこない。この辺りの霧の発生源が分かったわ。今から教える。
え？えっと、何か書くものはあるかな？
大丈夫だ。この姿のいいところは肉体や物質に縛られないところだ。今からあなたに送るわ。
O kurwa.
あとは二人に任せるわ。
Chciałem powiedzieć Bluetooth, ale <laughs> ta słuchawka jest po kablu, więc tak nie do końca to by był Bluetooth. <laughs> Kurwa, Wi-Fi dziesięć G? Nie wiem.
場所が分かった鳥居を浄化していくぜ。
Nowo ujawnione bramy Turi. Okej.
Mapa. O. Tu, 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 tu. No dobrze, no teraz będziesz mi pokazywał mapka, mapko yy, wszystkie bramy? Widzę przecież. Tak na wszelki wypadek, jakbym nie zobaczył jednak. Dobra, tu musimy iść, okej. Zgadza się? Misje główne. Okej. O piesio! Pogłaszcz. E, <laughs> nie wiem, czy już zdobyłem ten achievement za głaskanie pieska? Nie, chyba jeszcze nie. Powinien być. Pogłaszcz sto psów w mieście, albo nie wiem, yy, daj jeść każdemu z psów.
よし。
Tak jest. Kupiłem specjalnie więcej karmy.
食べ。
<laughs> Żarcie.
慌てずに食べな。
Spoko, nie ma problemu. To chcesz mi coś pokazać? O. O, dzięki. E... Dobra, no to chodźmy tutaj sobie, do tej bramy. To, bo to i tak po drodze. Aha. Nie ma lekko. Oj, kurwa.
その調子だ。
Bieg normalnie jakby... Nie wiem, kurwa, rozdawali darmowe sushi. I dziwię mu się, też bym biegł.
キョロ キョロ とお 友達がやってきたぞ。
<laughs> Wezmę... Chciałem, chciałem tak dwóch ładnie wziąć, ale nie, niestety nie wyszło. Aha. Ktoś za mną?
助けられたか。
No i git.
ま だまだいそうだな。
Zbieramy nóżki.
Gdzież ta brama? A, tutaj. Eee, umieść znacznik. Aha, okej. Hop. Ale ja tu nie wejdę.
の中に長居するな。死んじまうぞ。
To jak ja mam tą bramę, że tak powiem? Chyba że z drugiej strony. Przejdźmy tędy? Tak średnio bym powiedział. Tak bardzo średnio. O, kolejny. Kurwa. Noż! Dobra, walcie się. Nara.
長くは持たない。引き 返せ。
No ale no... Chwileczkę, no. Co mi to daje, że... Przecież tam nie wejdę. Dobra, srać to. Dobra, moi drodzy, już wiem, co trzeba było zrobić. Ale to było strasznie głupie. Na początku przyznam się, że chciałem użyć jakby YouTube'a i poradnika, żeby nie tracić nerwów i czasu. Niemniej, no, w internecie było napisane oczyść po prostu yy, bramę, żeby pozbyć się mgły. No, bardzo mądre. Yy, chodziło o to, żeby tutaj się po prostu na chama wpieprzyć dołem, biec po tych schodach, przy okazji się healować ciasteczkiem i dopiero wtedy tutaj na dachu, gdzie widzicie, nie było tej mgły. Trzeba było kilku przeciwników pokonać i oczyścić bramę. I w związku z tym mamy teraz czyste wejście tu oraz czyste wejście tutaj. Ale interesuje nas fabuła, więc idziemy tu, żeby oczyścić drogę tu. <laughs> Proste? Kurwa, pewnie, że tak. Także gdybym na chama się nie wpieprzył tam, to bym...
いいぞ、順調だ。
O, to bym się nie skapnął. Tak po prostu, że trzeba to zrobić. Głupie, powiem szczerze, rozwiązanie. Strasznie głupie. To mi się nie, nie podobało. Obraziłem się na grę. <laughs> Dobra, żeby sobie poprawić humor, zajebmy paru przeciwników, parę dzieci bez głów. Oczyszczę twą duszę. Hoja! Wszyscy? Wszyscy. O. Przy okazji się sztachnemy kropelką mięty po nosie, żeby sobie odetkać zatoki. Wyborne uczucie po prostu. Wow, ale mięta. Tak, mięta. Nie to, co myślicie. Ej, ej!
まずは落ち着いて回復しろ。
Ty kur... Grubasie ty. Aha. Normalnie zabrakło mi amunicji w łapkach. E, ale jaja. No nic. Muszę sobie coś znaleźć. O. Motorek. W kiblu coś jest? A jak? No ty dzido, ty. Dobra, to jeszcze jeden. No ty, mendo! Kuźwa, twardy. Rzucaj. Tak? Joż ty w mordę, jeża. Gdzie tam ta pipa? No nie no.
O, o to to. O kurwa, to też wybuchło. Fuck. Pindo, chodź tu. Come and get me. Chodź tu. No chodź, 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 chodź. A, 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 a. Piękna pułapka. Cholera jasna. Kule. Kurwa. Kur... No nie. Oj. W mordę misia. Jeszcze raz. Oj. Od razu z kuli ognia go pacnę. A, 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 a. Lubisz to! Poznaj gniew moich paluchów. Brona? Dobrze. Oddajmy duszę. O. Tak. Wszystko. Pozbier... O, tutaj nie byłem. No dobra, nie ma tego złego. Sejfik. Hajs.
なんだろこれ。
Cyk. Cyk. Hełm noszony przez... tak. Mhm. Co to? Dobra. Mamy kulę? Mamy kulę. No chodź, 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 chodź. Jeszcze raz. Pyk. Pięknie. Tu będzie gruby. W sumie nie taki gruby, no ale... Bywali więksi. A!
Dobra. Gituwa.
いまいましい奴らだぜ。
Mm. O, dobra, oczyszczamy. O nie, jeszcze ten niecny duszek Kacper. O ty w mordę kopane.
調子だ。
Aha. Gdzie on jest? Nie widzę. Będzie strzelał. Nie strzela. O kurde. Co to było? Jakaś Genkidama? Dobra. Ech. To byłoby śmieszne, jakby tak pokazał takie dwa fakery, nie? Dobra. Cutscenka. Oh. Oh. Zaraz dojdę.
おい、アキト。あの光が消えてる。急いだ方がいいかもしれねえ。
Módl się. Ofiaruj. A ja jestem bogaty, ofiaruję więcej. Chciałbym znaleźć więcej posążków. Hmm. Chciałbym znaleźć to, czego szukam. Okej. Okay. Pamiętam, co to było M D. O, bądźmy, bądźmy przyjacielem. O. Dobrym. Może to jakoś zaowocuje w przyszłości, nie wiem.
タバコ が吸いてえな。
それは無理。
Papierosek? Okej. Gdzie teraz? Dalej, pewnie w las. Dosłownie w las. Dobry suchar, nie? O, co to? Wylosuj omni... Okej. Dobra. Chodźmy. To tutaj chyba jest... Czyż nie? Nie, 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 to nie tu. Z drugiej strony. Piesio! Dobra, no spoko są takie poboczniaki, że tak powiem, jakieś takie aktywności poboczne, nie wiem. Nie działaj w pośpiechu, spokój cisza mają pierwszeństwo.
ま あまあだな。
Wiatr niesie delikatne tony tokijskiego tańca bon. Okej. Postaram się to <laughs> zastosować nie tylko do gry, ale przede wszystkim do życia prywatnego.
よし。
Chociaż czasami nie zawsze jest to możliwe i nie jest to łatwe. Eee, tam było przejście chyba. Więcej duchów. O. Dobra.
光はこの奥に集まっていたはずだ。
Dobra. Dalej. Módl się.
信心深いな。
Mm, pójdziemy drogą po prostu.
こう いう時だからね。
Ile tu koteczków. Kotek, tu piesek. I nagle jeb, niedźwiedź wyskakuje, japoński jakiś. Że co? Say what?
これは。
Kurwa.
魂だ。全部あいつらが集めたものだ。
なんて数なんだよ。
刑事って仕事は慣れれば慣れるほど正義感ってものが鈍くなる。いちいち反応してられ ないか らな。
To wygląda jak ogniste plemniki.
けどな、たまに鈍くなったその頭をガツンってぶったたいてくれる事件がある。
Co za skojarzenie w ogóle.
目の前の光景がそうだ。
確かにぶったたかれたよ。
Kurwa, ogniste plemniki.
正義感と使命感で胸がいっぱいになる。
Ała! Pali. Przecież mówię, że chcesz na ostro.
生きてる甲斐があるってもんだ。
Yeah, baby. Krzesło.
ここから行けそうだ。
Mm. Jak to było we Władcy Pierścieni? Powiedz przyjacielu i wej wejdź. E Mello. To jakoś tak to szło, czy Bello? No nie pamiętam. Poprawcie się, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Uch. Kurwa, silny jesteś.
あいつはマリに何をするつもりなんだ。
O, Włączmy latarę.
俺はこの 力をあいつに植え付けられた。あいつにとってはただの実験だ。
O,
お前の妹にもためらいなんかない。
nieźle. Ile w ogóle mamy czasu nagrania? Jaki mamy czas? Całkiem, całkiem zacny.
だけ考えろ。
No dobra, moi drodzy, w takim fajnym serialowym, yy, w takim fajnym serialowym stylu zakończymy ten odcinek z takim lekkim niedosytem, żeby była większa ciekawość, co się stanie w następnym odcinku. Ja zapisuję grę i niedługo już się dowiemy. Znaczy ja sobie, szczerze powiem, coś ogarnę, bo muszę pewne rzeczy zrobić i zaraz zabiorę się do następnego nagrywania kolejnego odcinka. A mi się pozostało pożegnać, podziękować za to, że żeście oglądali, zostawić lajka, jeżeli było git. Mówił Sołod, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.